Zawsze byłem wobec ciebie szczery. Mieliśmy plany na przyszłość. O swojej przyszłości już zdecydowałam. Wiem, co będę robiła. W moim życiu nie ma miejsca na miłość. Ale dlaczego? Mam chyba prawo do wyjaśnień. Tak, lecz ich nie usłyszysz. Dlaczego? Bo nie. Po prostu bardzo źle się tu czuję. W moim życiu nie ma miejsca dla ciebie. Skoro tego chcesz, nie będę cię więcej nachodził. Te jajka są bez smaku. Mika potrafiła je doprawić. A wracając do naszych spraw. Wczoraj powiedziałam Ci odpuść sobie kandelario. Ale jesteś uparta. Co w tym złego, że będę prała i pracowała? Nie chcę, byś znów za nie mogła. W pacjendzie pracowałam i nic mi nie było. Tam wykonywałaś lekkie prace. A pranie i pracowanie wykończy Twoje płuca, kręgosłup i serce. Przestań! Powiedziałam, że nie. To moje ostatnie słowo. Buzia na kłódkę. Co mówiłaś? Mów wyraźnie. Powiedziałaś, buzia na kłódkę. Byłam posłuszna. Chcę tylko zapytać, co się z nami stanie. Z czego będziemy żyły? Pracę zostaw mnie. Ty zajmij się wnukiem. A może nie masz ochoty? Miałabym nie mieć ochoty? Na to tylko czekam. No to do roboty. Powierzam ci go, bo ja muszę wyjść. A jeśli zobaczą cię sąsiedzi? Sama powiedziałaś, że to bez znaczenia, skoro tu zostajemy. A dokąd idziesz? Muszę coś załatwić. Gdzie? Mam pewne sprawy. Powiem ci, jak wrócę. Uwielbiam, jak się mnie o wszystkim informuje. Do zobaczenia. Skoro bierzesz, Robert, to jedziesz daleko. Daj już spokój. Dziecko coś mówi. Jak to? Pyta, dokąd jedziesz. Zaczekaj, aż wrócę i o wszystkim się dowiesz. Do zobaczenia. Próbowałam. No, ale dowiemy się, jak wróci. Mój słodki bombelku. To na razie. Niech cię Bóg błogosławi. Cześć Mariciu! Wróciłaś? Tak. Znów mieszkam w dzielnicy. Co ty na to? Jak na lato? Cieszę się, bo tęskniłam za wami. Dziś dalszy ciąg procesu przeciwko Blance Silva, oskarżonej o zabójstwo Viviany Majer de San Roman. Dzień dobry, babciu. Wcześniej dziś wstałaś. Muszę wyjść. Dokąd? Nie bądź ciekawska. Nie wolno mi mówić ci o wszystkim, ale mam nadzieję, że wkrótce poznasz prawdę. Jaką prawdę, babciu? Prawdę o mamie. Czy to nie ta bezczelna Marićuj? Zdaje mi się, że tak. Biedniej. Do Licha. Anioł ojca Anselma wrócił do nas. Znów nie będzie nam wolno igrać z aniołem. Mama znów wróci? Już nie. Nie smuć się. Zobaczysz, że wróci. Teraz już wszyscy mówili, że jest w niebie, a jednak się zjawiła. Tym razem odeszła na zawsze. Nie wierzę. Wszyscy odchodzą i wracają. Mariciu i też. Mariciu? Tak. Była u nas wczoraj. Nie martw się, tak. Mariciuj i pewnie zrozumiała, jak głupio postąpiła i wróciła do haciendy. To byś się nie myliła. Przekonała się, że dla Juana Miguela nic nie znaczy, że on jej nie chce. Poświęcił się gubernatce, tak piszą gazety. Sama widzisz. Znajda już dla niego nie istnieje. Owszem. Ale twierdzisz też, że już wróciła do haciendy. Czy aby na pewno? Cecilia pojechała wczoraj do dzielnicy, w której mieszkała i dowiedziała się, że Mariciu i Candelaria nie wróciły. Znajda przyjechała do Meksyku zobaczyć się z Juanem Miguelem. Nie udało jej się, więc wróciła. To mnie cieszy. Może Cecilia nabierze rozumu i cię zaakceptuje. Nie tylko Cecilia, ale też Juan Miguel. Nie zaznam spokoju, dopóki się nie przekonam, że Znajdę odpuściła sobie Juana Miguela. Chcesz deser? Tylko kawę. Jak się dziś czujesz? Bez życia. Nie zaznam spokoju, dopóki nie będzie z nami Mariciuj. Tak bardzo chciałbym widzieć Cię szczęśliwą, a nie cierpiącą. To ode mnie silniejsze Skoro Marichuy nie ma w starym mieszkaniu Możliwe, że nie przyjechała do Meksyku Pewnie pojechała jeszcze dalej Może przekroczyła granicę i jest w Stanach Zjednoczonych? Możliwe, że wróciła do Hacienda Ale nie wspominaj o tym mamie Bo znów będzie tam chciała jechać czy dobrze zrobię nie mówiąc jej, że Stefania zapewniła mnie, że Mariciu wróciła do haciendy? I że wychodzi za jej właściciela i tam zaczyna nowe życie. Gdyby o tym wiedziała, może nieco by się uspokoiła. Co tu robisz, Purito? Czekam na Ojca. Dlaczego? Potrzebna mi ojca pomoc. Jaka? Myślicie za Adrianem o ślubie? Nie ojcze. Chodzi o inny ślub. O czym ty mówisz, Pulito? Chcę złożyć śluby zakonne. Poświęcić się Bogu. Naprawdę, babciu. Nawet się z nią bawiłam. Mariciu miała czelność zjawić się w tym domu? Padła tylko na chwilę. Jeśli ją tu zobaczę, przegonie bez skrupułów. Mariciu już nie wróci. Tak będzie najlepiej. Chodź, księżniczko. Nie zwracaj uwagi na babcie. Wkurzyła się, że Mariciuj tu przyszła Wiesz jaka jest Mam prośbę Niech to pozostanie naszym sekretem Nie mówmy tatusiowi, że Mariciuj tu była Dlaczego? Bo znów wyjechała Ale musi wrócić Przyniesie mi braciszka Nie jestem pewna Lepiej zachowajmy sekret Porozmawiamy potem Czasami pomaga sam fakt, że można liczyć na przyjaciela I bardzo ci za to dziękuję Oto moje księżniczki Jak się masz, moja śliczna? Dzień dobry, Umberto Rosillo chcę, żebym ci o czymś nie mówiła Niech no cię złapie. Chodź tutaj. Musimy porozmawiać. O czym masz mi nie mówić? Nie słuchaj jej. To taka zabawa. To prawda. Nie wydawaj mnie. To raczej moja sprawa. Nie poszłaś dziś do szkoły? Nie było lekcji. Macie ochotę na przejażdżkę? Zapraszam. Dzień jest taki ładny. Wspaniały pomysł.